Hej, hej, hej. W dzisiejszym challenge'u jedną ręką gram, a drugą się bawię z kotem. I nie mogę przestać. Przed chwilą mnie kurwa gryzł, szarpał, hakał, aż przypadkowo włączyłem nagrywanie. Oj. Widzicie, wróciłem do gry i jeszcze dostaję wpierdol. Nie wiem, czy się Moris uspokoił, czy o co chodzi. Ale dobra. No jeżeli zacznie być znowu agresywny, no to... To będzie ciężej. A tak, to wiecie. Spróbujemy chociaż jedną grę zagrać. Chociaż będzie to mega męczące. No, kopiuję tak przeciwnika po prostu. Moris. Oj! O nie, o nie, o nie, o nie, o nie, o nie. Dosłownie mam całą lewą rękę podrapaną i pogryzioną. Jeszcze mnie kurwa do krwi podrapał. No nie, o nie, o nie. Dam na ten footage z kamery. Moris. Morisku, Morisku. O nie, zaraz, zaraz mnie kurwa, zaraz mnie uhaka. Zaraz mnie na pewno ugryzie. Morisku. Chociaż póki co mam mnie w dupie. Póki co mam mnie w... Moris. Kurwa, ręka. Auć. Moris, nie gryź. A. Au! A. Zszedł z łóżka. Chcę wyjść. Ma chwilę spokoju. Moris! Morisku! Tak mnie ty pohakał, nie wiem czy widać. Ale no lekko nie jest. No nie, wraca. Moris. Au, teraz mnie od dołu podgryza. Dobra, nie wiem czy to wyjdzie. Nie jestem w stanie się w ogóle skupić na grze. Mówię, spróbujemy choć... Ach, chcesz ugrać jedną grę. Gościu gra chyba Graveyardem, albo... Będzie grał albo Icebowem, albo Graveyardem. Raczej Icebow bym strzelał. Ty kurde, gnoju. Dobra. Oby mnie tam nie ugryzł. Jak mnie ugryzie, to się wkurzę. Mo... Moris! Nawet go nie prowokuję. Moris. Łapki. O.
A! No, szaleję. Moris. Au, auć, auć, auć. A. Dobra, chyba mi da spokój. Według mnie gram z Icebowem. Au! Co to kurde za inwazja? Nie, no nie mogę z niego. Musicie przyznać, że jest pocieszny. Moris. Moris. Nie no, że gościu po prostu gra Rocket Cycle i się będzie bronił? Co to jest za zniewieściała taktyka? Au, au, au. Co ty robisz, kurde, Moris? Nie. Wije się jak kulka. Zesram się. Ach. Dobra, wygrałem. Jest. Udało się. Dobra, kończymy. Myślałem, że to będzie super challenge, ale chyba nie uda mi się z nim grać. Nie współpracuję. Ej, ja nie wygrałem! Tu jest jeszcze jeden H P. Pierdziele. Dobra, o, teraz. Udało się. Aaaa! Moris uciekł na drugą stronę pokoju. Dobra, miłego dnia wam życzę. Dzięki za dziś. Yo.